Nauczy się jeszcze 30 takich biegów.
I już za momencik pędzimy. Zapraszamy, kategoria M19 29.
Pracuj nogami, Filip.
Jedź, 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 bujaj.
Trzecie miejsce w tej kategorii.
Dawaj.
Reprezentant Watahy, Łukasz Czerwonka. Zapraszamy Łukasza. Łukasz Czerwonka,
Jedź!
trzecie miejsce. Łukasz Czerwonka.
Pięknie.
Łukasza nie ma, nie.
O.
Łukasz już jest. Szybko przybiegł, nawet nie zobaczyłem. Drugie miejsce. Reprezentant Raj Sport Active, Kamil Zimny. Jest Kamil? Gdzie jest Kamil? A jest.
Dobra. A ty zadzwoń. Rozbujaj się
I pierwsze miejsce w tej kategorii M19-29 zajmuje zawodnik Tiki Monkey Team, Filip Nowak.
Dawaj mocno, kółka musisz.
No. Użyj tego, żeby się ładnie rozbujać i...
Wielkie brawa, najlepsza trójka.
Dawaj do kółka, bo ci w ten.
Łukasz Czerwonka, Kamil Zimny i Filip Nowak.
Filip, mi się wydaje, jak mocniej się rozbujasz, to dostaniesz lewą ręką.
Tak.
O teraz. I teraz dostaniesz. Mocno?
Nie, niech dołoży chyba lepiej.
No to dołóż.
Wielkie brawa dla panów, statuetki przepiękne w blasku słoneczka, które ogrzewa atmosferę dzisiaj.
Jak przyjdzie.
Po co robić kółko?
Nie wiem, czy będę w Polsce. Jak będę w Polsce, to pojadę.
I jeszcze na pierwszym stopniu podium oczywiście
O, masz to. I od razu w
I mocno,
pamiątkowe zdjęcie.
dzwonek walisz.
mocno teraz musisz.
Kreseczkę już masz?
Zdjęcie w ramkę i na ścianę.
Jest!
Brawo.